Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem. Ciemność była nad powierzchnią bezmiaru wód. A Duch Boży unosił się nad wodami. Wtedy Bóg rzekł: niechaj się stanie światłość. I stała się światłość. W ten sposób zostały ukończone niebo i ziemia oraz wszystkie zastępy jej stworzenia. Wtedy to Pan Bóg ulepił człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia. Stworzył więc Bóg mężczyznę i kobietę na swój obraz. A Bóg widział, że wszystko, co uczynił, było bardzo dobre.